Witam serdecznie w programie informacyjnym piąta sześćdziesiąt zawsze przed czasem. Dostaliśmy informację na temat przyczyny ostatnich wydarzeń. Groźny podpalacz grasuje po ulicach miasta, zostawiając po sobie tylko spaloną ziemię. Od kilku dni służby ratownicze, policja i straż walczą z falą podpaleń, które zdają się nie mieć końca. Miasto stało się miejscem, gdzie każdy dźwięk syreny przypomina o nieuchronnym niebezpieczeństwie. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy reportaż.
Drodzy obywatele Los Santos, jak zapewne spora część z Was już wie, kilka dni temu doszło do pożaru komendy Police Department na Vinewood. Niestety podczas tego wydarzenia tragicznie zginęło aż trzech naszych funkcjonariuszy. Pożegnaliśmy deputy Angela Garcia oraz dwóch ich funkcjonariuszy K dziewięć. W kolejnych dniach doszło do kilkunastu następnych pożarów w różnych częściach miasta, a wszystkie z nich miały miejsce przy placówkach uczęszczanych na co dzień przez wielu z nas, takich jak kawiarnia Cool Beans, warsztat Exotic czy siłownia przy plaży Vespucci. Z naszych ustaleń wynika, iż te pożary, zarówno jak i pożar komendy, powstały w wyniku podpaleń, za którymi może stać poszukiwany listem gończym Seymour Cox, którego wizerunek będziecie mogli Państwo teraz ujrzeć. Jako Departament Policji przekazuję Wam teraz kilka informacji, które mogą zapobiec dalszym podpaleniom. Zwracajcie uwagę na wszelkie porozwieszane po mieście plakaty i kartki, których treść może wskazywać na podpalenia. Jeśli waszym oczom ukaże się graffiti z treścią zawierającą słowa Burning Eye lub imię samego poszukiwanego, zaalarmujcie nas od razu poprzez numer dziewięćset jedenaście. A jeżeli ktokolwiek z Państwa natknie się na poszukiwanego, prosimy zachować szczególną ostrożność i niezwłocznie powiadomić służby porządkowe. Apelujemy do każdego z Was, drodzy obywatele. Uważajcie na siebie i swoich bliskich, rozglądajcie się i zwracajcie uwagę na to, co dzieje się dookoła. Być może w ten sposób uda nam się zapobiec dalszym katastrofom. Dziękuję. Porucznik Clint Hilton z Departamentu Policji w Los Santos.